Czy Jarosław Gowin będzie musiał odejść z gabinetu Donalda Tuska? Wiemy, że przed godziną dwunastą, tuż przed dwunastą minister sprawiedliwości opuścił kancelarię premiera, gdzie odbył prawie godzinne spotkanie z premierem Tuskiem. Po tej rozmowie premier miał zdecydować, czy Gowin zachowa tekę ministra. Nie mamy na razie najnowszych informacji na ten temat. Prawo i Sprawiedliwość, poseł Stanisław Ożóg.
Kolejny temat zastępczy. Natomiast jeśli Platforma jest obywatelska, jest obywatelska, to przecież jest i frakcja centrowa, i lewicowa, i prawicowa w Platformie Obywatelskiej powinna być. Natomiast, tak jak powiedziałem, jest to temat zastępczy, jest szereg innych ważniejszych problemów i powinien rząd zajmować się takimi sprawami. Na dobrą sprawę moje zdanie i mojego stronnictwa zdanie jest takie, że to powinien odejść cały rząd.
dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery projekty na kwotę cztery miliardy trzysta czterdzieści siedem milionów złotych, a więc to jest ta kwota R P O. Gdybyśmy to przeliczyli na euro, to pamiętamy tą słynną kwotę miliard sto trzydzieści sześć milionów euro. Czy rzeczywiście to, co zaleca Komisja Europejska, proszę Państwa, może być groźne na, dla realizacji bardzo ważnych projektów na różnych polach? Zresztą R P O zajmuje się rozmaitymi dziedzinami naszego życia społecznego. W jaki sposób powinny zareagować samorządy? No i pierwsze pytanie właśnie, czy to może być niebezpieczne?
Do pana pytania wprost może zadanego, czy to jest powód do niepokoju. Jest to powód do niepokojów ze strony samorządów, a tak samo i przedsiębiorców, podmiotów wszystkich, które korzystały z Regionalnego Programu Operacyjnego, dlatego że zawieszenie płatności może doprowadzić do potężnych zawirowań finansowych również i w samorządach, ale przede wszystkim tutaj w podmiotach gospodarczych, które to zaciągnęły kredyty. Natomiast w tej chwili ma obawy są, czy będzie zwrot za poniesione nakłady. Jeśli chodzi o procedury te, które mój poprzednik powiedział, tutaj w większości się z tym zgadzam, ale to nie jest tak, bo tutaj kolega powiedział, że to panel ekspertów decydował o wszystkich projektach, o losie wszystkich projektów. To nie jest tak, że panel ekspertów rządził czy rządzi województwem. Zarząd, też to zauważone zostało przez kolegę, podejmuje ostateczne decyzje. Natomiast niepokój musi budzić fakt, ta ilość projektów, czas dwa tygodnie na wyjaśnienie sprawy, także współczuję Urzędowi Marszałkowskiemu, osobom odpowiedzialnym za podjęcie tego działania, gdyż to jest praktycznie w ciągu dwóch tygodni niemożliwe. Natomiast chcę zwrócić również uwagę na jedną rzecz. Pismo, które spowodowało to zawirowanie wśród samorządów oraz podmiotów gospodarczych, wyszło dwudziestego szóstego w godzinach przedpołudniowych z Brukseli. Prawo i Sprawiedliwość miał konferencję prasową po południu dwudziestego szóstego, także nie była to odpowiedź Komisji Europejskiej na konferencję prasową Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze o jednej rzeczy.
Chcę dodać tutaj to, co jest na dzień dzisiejszy. Jest to niezdrowa sytuacja w samorządzie województwa i funkcjonowaniu szeroko pojętej administracji i samorządu wojewódzkiego pod kątem realizacji zadań właśnie tych pomocowych czy realizacji z R P O. Dostałem dzisiaj akuratnie kopię pisma, które pewne środowisko rzeszowskie skierowało do C B A w Warszawie, do odpowiednich ministerstw, ale przede wszystkim do Komisji Europejskiej jako skargę i doniesienie o możliwości popełnienia korupcji przy rozdzielaniu pieniędzy na oś priorytetową jeden, konkurencyjna, innowacyjna gospodarka, tutaj działanie trzy jeden. Szanowni Państwo, jeśli odpowiedź będzie Komisji Europejskiej taka jak tutaj poprzednio, to działanie skierowane przede wszystkim pod tak ważnym interesem dla uczelni, przede wszystkim, ale nie tylko uczelni podkarpackich, stoi pod znakiem zapytania, jeśli chodzi o realizację tego, tej osi priorytetowej, tego działania.
A kto zgłosił takie doniesienie, panie pośle?
Dostałem kopię tego wniosku w dniu dzisiejszym. Nie mogę, nie czuję się uprawniony, bo nie zostałem upoważniony przez ten podmiot, ażebym ujawnił nazwę tego podmiotu. Natomiast mówię, Centralne Biuro Antykorupcyjne jest między innymi adresatem tego pisma. Jeśli został szeroko pojęty wymiar sprawiedliwości powiadomiony, to sądzę, że będą podjęte również stosowne działania. Nie ja.
Ale rzecz dotyczy wydarzeń podkarpackich, panie pośle, czy globalnie realizacji programu Innowacyjna Gospodarka?
Nie. Podkarpackich i ostatniego naboru w działaniu w tej osi priorytetowej jeden, działanie trzy jeden. Ostatnie miesiące to jest działanie, które było wyłonione, projekty do realizacji były chyba w miesiącu na przełomie stycznia, lutego. Opozycja, Prawo i Sprawiedliwość w tej sprawie zachowuje się bardzo odpowiedzialnie. Myśmy nie sformowali, podobnie jak to zrobił na przykład Platforma Obywatelska w dwa tysiące dziewiątym roku, czy również wypowiedź ówczesnego wojewody podkarpackiego z dwa tysiące dziewiątego roku odnośnie odwołania, cofnięcia rekomendacji marszałkowi. Myśmy zaapelowali o podjęcie działań celem wyjaśnienia tej bardzo trudnej dla województwa podkarpackiego sytuacji, dla beneficjentów. Natomiast mówię o województwie podkarpackim jako jednostce samorządu terytorialnego, z którą wszyscy jesteśmy utożsamieni, gdyż naprawdę dobrze nam to nie służy. Ta atmosfera wokół tej sprawy. Tak samo mówmy o zagrożeniach pod kątem realizacji następnej perspektywy, dlatego że dokumenty o znaczeniu strategicznym dla przyszłej perspektywy dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego po prostu nie są przygotowywane.
Ja po, są przygotowywane, są przygotowywane.
Taka jest prawda.
W, w, mam zaszczyt przewodniczyć Komisji Budżetu i Finansów.
I w czwartek, siódmego, mamy posiedzenie na temat aktualizacji strategii rozwoju na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego. Jeżeli pan poseł zechciałby yy, zaszczycić.
Cieszy mnie, mam posiedzenie Sejmu, natomiast chcę powiedzieć, że założenia do Regionalnego Programu Operacyjnego powinny być przygotowane na podstawie uchwalonej strategii rozwoju. Natomiast tej strategii rozwoju, drogi Jurku, nie macie, założeń nie macie.
Ale jest, jest projekt, który będziemy głosować niebawem.
Jeżeli panowie pozwolą, o perspektywie pieniężnej na dwa tysiące czternasty dwadzieścia będziemy na pewno mówić, kiedy już
No i ważymy tutaj słowa.
Natomiast chcę dodać,
będziemy mieli schematy i algorytmy przygotowane przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego.
chcę dodać jedną rzecz. Ja, ja miałem nadzieję, że pan marszałek, oczywiście po, nie bezpośrednio po powrocie z urlopu, ale co najmniej po tygodniu, w ubiegłym tygodniu złoży zażalenie na postępowanie prokuratury czy też C B A, dlatego że faktycznie te dwie instytucje nadszarpnęły jego dobre imię i ja nie słyszałem, żeby pan marszałek złożył zażalenie.
Proszę bardzo. Benedykt szesnasty ustąpił z urzędu. Jest pierwszym od siedmiuset lat papieżem, który zdecydował się dobrowolnie na taki krok. Proszę państwa, jakie są reakcje, jakie są państwa może oczekiwania? Bardzo krótko, proszę.
Ja zgadzam się, że to był trudny moment na pewno dla Ojca Świętego Benedykta szesnastego. Ogromne zaskoczenie dla mnie i nie tylko dla mnie. Natomiast to, co kolega poseł tutaj mówi o pedofilii, nie wiadomo co, przed chwilą mówiliśmy o odpowiedzialności.
Ale panie pośle, nie tylko ja mówię, bo wspomniała też przedstawicielka S L D, więc coś tu jest, czy coś tu jest ten?
O odpowi- czy wolno, czy wolno mi się wypowiedzieć, panie redaktorze?
Wolno, wolno,
Proszę bardzo.
E, trzeba być, od, trzeba być odpowi- trzeba być odpowiedzialnym za słowa i czyny.
proszę bardzo. A ma pan od razu ad vocem.
Natomiast te pisma, słynne pisma, jakie ponoć były kierowane, tak, to jeden z posłów właśnie pańskiego ugrupowania takie pisma kierował. Natomiast ja życzę Kościołowi dobrego wyboru, jestem przekonany, że tak będzie.